Witajcie, kolejny materiał, kolejna wideo rozmowa z naszą klientką. Dzisiaj właśnie zaprosiłem na rozmowę Magdę. Magda jest osobą, która z nami współpracuje i porozmawiamy sobie trochę na temat tego właśnie, jak u niej wygląda obecnie biznes, jak to wyglądało wcześniej, jakie efekty udało nam się osiągnąć, jeżeli chodzi o taką współpracę. Także na sam początek takie krótkie przedstawienie. Powiedz, Magda, właśnie w sumie kim jesteś, ile czasu prowadzisz swój salon, jaką masz specjalizację?
No hej, jestem Magda, mam e, gabinet od dziesięciu lat, prowadzę ten biznes. E, jestem kosmetologiem, e, zajmuję się głównie terapiami anti-aging. E, no i w zasadzie to chyba tyle.
<laughs> Okej, tak, krótko i konkretnie. Więc teraz przejdźmy właśnie płynnie, jeżeli chodzi o właśnie kwestię Twojego biznesu, bo tak jak mówisz, on już troszkę czasu funkcjonuje, więc powiedz mi, jak tak pokrótce wygląda Twój biznes, zanim tą współpracę, współpracę podjęliśmy?
Mm, Biznes wyglądał tak, że e, no nie było, nie było jakoś tam super źle, e, ale też nie osiągałam takich wyników, jakie chciałabym osiągać. E, To znaczy te e, obroty były mm, zbyt małe na miarę możliwości gabinetu.
Mhm. I też patrząc, że pewnie z perspektywy czasu, ile działasz, że jakby oczekiwałeś, że trochę powinno być więcej, prawda?
Tak, tak, dokładnie.
Okej. To co na tym, tym etapie było takimi największymi wyzwaniami, z którymi się mierzyłaś w swoim biznesie? Co, co powodowało, że nie generowałaś tyle, ile byś chciała generować?
E, Ja myślę, że nie potrafiłam w odpowiedni sposób dotrzeć do odpowiednich klientów i dlatego brakowało mi tutaj tej e, profesjonalnej reklamy, którą wy mi zapewniliście i z której jestem bardzo zadowolona.
Mhm. Trochę też uprzedziłaś przy okazji też moje drugie pytanie, bo, znaczy kolejne pytanie, bo chciałem właśnie zapytać właśnie, dlaczego w sumie zdecydowałaś się na tą współpracę z nami, no bo jak to się mówi zawsze przed podjęciem takiej współpracy, no jest taka nutka niepewności tego, co będzie właśnie, dlatego, dlaczego też w sumie zdecydowałaś się na taką współpracę, powiedz mi proszę.
Mhm. E, Zdecydowałam się na tą współpracę, ponieważ em, no, byłam w takim momencie, e, gdzie musiałam podjąć decyzję, że albo zaczynam mm, inwestować w tą reklamę i robić coś naprawdę takiego wow, albo niedługo przyjdzie czas, że będę musiała zamknąć gabinet. No i stało się to wow.
Mhm. Okej, okej. Ale jakie, czy były jakieś obawy, jak tą współpracę podejmowałaś, takie, które bałaś się, że coś się może wydarzyć?
E, W zasadzie chyba nie. Znaczy, y, no jedyne, jedyne właśnie, y, jedyne, e, co zaważyło nad tym, to to, że wiedziałam, że jeżeli y, nic się nie zadzieje, nic nie zrobię takiego, żeby y, generować większe obroty, żeby y, zdobywać więcej klientek, to po prostu zdawałam sobie sprawę z tego, że będę musiała zamknąć gabinet i, i w zasadzie to wszystko, ponieważ e, wciąż rosnące koszty prowadzenia działalności doprowadzały do tego, że mimo tego, że te obroty nie były jakoś bardzo niskie, czy nie były na jakimś niskim poziomie i klientki również przychodziły do gabinetu regularnie, no to mimo wszystko ta sytuacja stawała się coraz, coraz słabsza.
Mhm. Też właśnie ciekawy tutaj aspekt poruszyłaś, ponieważ właśnie ja to często słyszę w rozmowach, że właśnie niektórzy boją się podjąć jakieś działanie, bo mają tą obawę, że to nie wyjdzie. Ty podeszłaś do tego trochę z innej perspektywy, że nie robiąc nic mam stuprocentową jakby szansę niepowodzenia, prawda?
Mhm. No tak, tak, dokładnie, bo po prostu ja zdawałam sobie z tego sprawę, że ja sama tego nie zrobię, bo po pierwsze nie mam na to czasu, po drugie nie mam na to wystarczająco dużo informacji, umiejętności, które wy macie i, i którymi wy dysponujecie, i w ogóle ten przekaz od was, to te rozmowy, jak to można zrobić, jak to może wyjść i tak dalej, To, to, to jeszcze dodatkowo mnie podbudowało, te, te pierwsze nasze takie rozmowy organizacyjne, w których mi wszystko wytłumaczyłeś i opowiadałeś, jak to będzie działało, do czego może dojść i, i wszystkie inne filmy, które obejrzałam od waszych klientek, klientów, klientek chyba, tam były same panie chyba,
Właśnie jeżeli chodzi o to, o tą sytuację. Tak, tak, tak.
bardzo też mnie tak zainspirowały do tego, żeby jednak podjąć tą decyzję i zacząć z wami współpracę, bo no tak jak powiedziałam wcześniej, ja wiedziałam, że jeżeli nie zrobię nic, to po prostu utknę w takim martwym punkcie, to się będzie za mną ciągnęło i tak naprawdę nic się nie zmieni, a ja chciałam coś zmienić, chciałam, żeby było dobrze. Prowadzę ten gabinet, tak jak już powiedziałam, od dziesięciu lat i nie chciałam, żeby doszło do takiej sytuacji, że z takich czy innych powodów będę zmuszona go zamknąć.
Mhm, mhm. I też no właśnie nawiązując do tego, co powiedziałaś, też zobacz taki właśnie zabawny z-, zwrot zdarzeń, ponieważ tak jak mówisz, że też zainspirowały cię te wywiady innych osób, a dzisiaj też na tym wywiadzie razem ze mną jesteś, więc jakby tutaj też dokładasz się do tego, że właśnie inne osoby, które będą to widziały, też będą mogły się zainspirować.
Tak, tak. <laughs> Tak, bo właśnie Tak, bo właśnie mam nadzieję, że dzięki temu inne osoby zdobędą na tyle odwagi, żeby też podjąć takie działania, takie kroki, żeby przysłowiowo ratować swój gabinet bądź rozwijać swój gabinet, bo to nie zawsze jest tak, że my jako właściciele musimy ratować swoje biznesy. My powinniśmy je rozwijać, iść do przodu, a często jest tak, że brakuje nam właśnie odpowiedniej wiedzy, umiejętności, dlatego uważam, że wy jesteście tutaj naprawdę bardzo potrzebni i świetnie, że was spotkałam gdzieś tam oczywiście na tym Facebooku. Trafiliście, że tak powiem, w odpowiedni moment w mojej <laughs> karierze zawodowej.
I bardzo się cieszę, że podjęłam tą współpracę z Wami. Jestem z tego naprawdę bardzo, bardzo zadowolona i szczerze polecam wszystkim, którzy się zastanawiają nad tym, co dalej, żeby nawiązali z Wami znajomość.
<laughs> Bardzo miło mi to słyszeć tutaj właśnie to, co Magda mówisz, ale przejdźmy teraz jeszcze do jednego aspektu, czyli właśnie no podjęliśmy sobie tą współpracę, tak jak mówiłaś, że musisz coś zrobić, bo no nie możesz zostać w miejscu, musisz jakieś działania podjąć. Podjęłaś taką współpracę, zaczęliśmy działać.
Tak.
Jaki rezultat udało nam się osiągnąć z twojej perspektywy?
No rezultat jest mega, zresztą widać to chyba po mojej minie, <laughs> ponieważ w przeciągu w zasadzie pierwszego tygodnia umówiło się już tyle klientek, że ten obrót, który był generowany wcześniej, on już się wybił bardzo mocno. Natomiast teraz po zakończonym miesiącu to jest czterdzieści dodatkowych klientek ponad, z czego już jakieś około dziesięć pań, czyli dosyć dużo moim zdaniem, ponieważ prowadząc biznes wiem, jak to wygląda i wiem, ile klientek wraca, a ile gdzieś tam się rozchodzi. To one, one zdecydowały się na dalszą, na dalsze korzystanie z usług, także no to jest rewelacja, naprawdę.
Mhm.
Poza tym grafik się zapełnił nie na miesiąc, tylko na półtora miesiąca, co jest naprawdę mega.
<laughs> No tak, dlatego też teraz robimy chwilową przerwę, tak, też z tego powodu na pewno, ale też właśnie to jest super to, co powiedziałaś, że jakby jedno to jest to, że to są te nowe klientki, też na tym ci zależało, ale też one wpływają potem na twoją bazę tych stałych klientek docelowo, tak, że tu nowe, nowe, ale one pewien poziom zaczynają ci w twoim biznesie budować, co myślę, że jest na pewno bardzo komfortowe, ale właśnie jak, no bo rezultat rezultatem to jest niesamowicie ważne, dlatego też dzisiaj rozmawiamy, ale z drugiej strony jak to personalnie na ciebie jako właściciela tego biznesu wpłynęło w sytuacji, w której byłaś przed podjęciem współpracy, a jak to wygląda teraz?
Tak, dokładnie. No na pewno mam dużo lepsze samopoczucie i nie przenoszę tak dużo pracy do domu, ponieważ no nie muszę tego robić, bo większość z tych rzeczy dzieje się dzięki tej reklamie, którą wy zrobiliście dla mnie. Przyznaję się, że od tamtej pory nawet nie dotknęłam żadnego postu na Facebooku ani nic takiego, ponieważ nie mam na to po prostu czasu. Ja zawsze starałam się oddzielać obowiązki domowe od pracy. I, i kiedy nastał właśnie ten moment, że musiałam przenosić tą pracę do domu, bo musiałam ciągle tworzyć posty, rolki i tak dalej, to po prostu bardzo też mnie demotywowało i często zastanawiałam się, Czy po prostu nie zamknąć tego gabinetu, bo tak nie może być, bo praca to jest praca, dom to jest dom, w domu są dzieci, rodzina i tak dalej, obowiązki inne. No i też te, ten czas tych przyjemności spędzania tego czasu właśnie z dziećmi, czego no ja przez pewien okres nie byłam w stanie zrobić tak, jakbym chciała, bo musiałam zajmować się cały czas gabinetem. No i tutaj pojawiliście się wy, wy zrobiliście naprawdę świetną robotę, która no, zastąpiła mi w zasadzie tą pracę w domu. Jedynym moim obowiązkiem w domu to jest teraz to, żeby oddzwonić do pań, które się zgłaszają na zabiegi. Także naprawdę rewelacja. Dziękuję Wam bardzo. Jestem pod mega wrażeniem, ponieważ szczerze to nie spodziewałam się takich efektów. Znaczy ja cały czas wierzyłam w to, że ta reklama zadziała, bo tak jak powiedziałam, po prostu patrzyłam na to od tej strony, że muszę coś zrobić i po prostu wiem, że jeżeli odpowiednie osoby się tym zajmą, to będzie fajnie, ale nie myślałam, że będzie aż tak fajnie.
<laughs> Czyli to przebiło twoje oczekiwania, które gdzieś tam nawet miałaś.
Tak, tak, bardzo, to bardzo przebiło moje oczekiwania. I mimo tego, że teraz mamy trochę wystopowaną tą współpracę i to też nie ze względu na to, że ona mi się nie podoba, bo ona mi się podoba bardzo, tylko bardziej ze względu na to, że jestem obecnie na urlopie i po prostu nie mogłam sobie pozwolić na to, żeby też na urlopie gdzieś tam w tym wszystkim być, siedzieć i tak dalej. Więc postanowiłam na chwileczkę to zatrzymać, ale na pewno wrócę do tego. W zasadzie myślę, że już pod koniec przyszłego tygodnia będę się na nowo z Wami kontaktowała, żebyśmy podjęli kolejny miesiąc współpracy. Bardzo chciałabym podziękować też z tego miejsca Mai, bo ona zrobiła naprawdę mega robotę. Z moich średniej jakości filmów <laughs> zrobiła taką fajną rolkę, że naprawdę przyciąga, interesuje i tak dalej. No, no w zasadzie to chyba wszystko, co mogłabym powiedzieć, bo y, jedynie będę Was tutaj zachwalać, przechwalać i ktoś sobie pomyśli, że może to jest jakaś gruba przesada, ale to nie jest przesada, naprawdę. To jest real, w którym ja się znalazłam. Nie spodziewałam się takiego obrotu sprawy, w pozytywnym sensie oczywiście. No i jeszcze raz dziękuję Wam bardzo. To, to, co zrobiliście dla mnie, dla mojego gabinetu i dla mojej rodziny przede wszystkim, bo moje dzieci <laughs> też mega z tego korzystają, to jest naprawdę coś wielkiego. Robicie naprawdę super.
robotę, trzymajcie tak dalej.
<laughs> Powiem Ci, Magda, że naprawdę bardzo miło jest to słyszeć to, co mówisz, no i to też właśnie jest ten, można powiedzieć, poboczny rezultat tych naszych wspólnych działań, ale też niesamowicie miły i też motywujący do tego, żeby oczywiście dalej pracować. No i teraz, Magda, jeszcze taka jedna sytuacja, no bo tak jak wspomniałaś, jeszcze nawiążę do tej kwestii tego, że Ty podjęłaś tą współpracę, bo widziałaś te materiały innych osób. Tych materiałów jest teraz coraz więcej, one gdzieś tam są dostępne, ktoś sobie może zobaczyć, no ale zawsze jest ta nutka niepewności, zawsze jest tak, że no bo ktoś coś powie, taki ja na przykład, jak to mniej więcej działa, no ale trzeba podjąć działanie, żeby zobaczyć, jak to będzie w praktyce wyglądało w indywidualnej sytuacji.
Mhm.
Więc są osoby, które no, stoją przed tą decyzją, myślą, zastanawiają się, bo też może nie mają pomysłu, jak to zrobić. Mają jakiś tam pewien swój poziom, który mają w swoim salonie, ale nie wiedzą, jak to dalej rozwinąć.
Mhm.
I teraz pytanie, co byś powiedziała z twojej perspektywy, z twojego doświadczenia takiej osobie, która no, zastanawia się być może nad taką współpracą, czy to jest w ogóle dobry pomysł dla takiej osoby?
Ja bym poradziła, żeby umówić się z Tomkiem na nic niezobowiązującą umowę, przepraszam, rozmowę, na taką, na jaką ja się umówiłam. I ta rozmowa naprawdę nie była zobowiązująca, uwierzcie. Ja miałam czas na to, żeby podjąć decyzję, nikt mnie nie cisnął, nie gonił. Po prostu zastanowiłam się, aczkolwiek ja należę do tych osób, które dosyć szybko podejmują decyzje. I naprawdę wydaje mi się, że jeżeli porozmawiacie z Tomkiem i on wam wszystko wytłumaczy, jak to wygląda, do czego może to doprowadzić, to nie będziecie się długo zastanawiać, ponieważ jest to naprawdę fajna sprawa, która może wynieść na wyżyny wasze gabinety.
Mhm. Okej, tak, to jest na pewno dobry pomysł a propos właśnie tej rozmowy, żeby nie podejmować decyzji bez jakby rozmowy, no bo rozmowa pokaże perspektywę, jak to może wyglądać, bo krótki filmik na YouTubie czy zobaczenie jakiegoś materiału, no to coś tam jakby może jakiś przekaz dać, że jakby faktycznie jakaś tam reklama, jakieś tam szkolenia, ale tak indywidualnie dopasowane do sytuacji to jest niesamowicie ważne, a z drugiej strony, tak jak powiedziałaś też, no, do, no rozmowa do niczego nie zobowiązuje.
Tak.
Ja też nikogo nie będę cisnął, bo to musi być indywidualna decyzja, świadoma, żeby ktoś po prostu gotowy na to, że będziemy działać i żeby były z tego efekty. Słuchaj Magda, w takim razie ja bardzo dziękuję za te wszystkie miłe słowa, które tutaj dzisiaj powiedziałaś. Bardzo dziękuję, że wykorzystałaś właśnie chwilkę swojego tego prywatnego czasu, żeby też podzielić się taką opinią. Także jeszcze raz bardzo Ci dziękuję. Na wszystkie osoby, które gdzieś tam oglądają materiały, jeżeli podobają Wam się tego typu materiały, oczywiście polubienie będzie miło, a jeżeli ktoś chce się skontaktować, to oczywiście w opisie, w komentarzu też jest możliwość właśnie umówienia się między innymi na taką niezobowiązującą rozmowę, jeżeli byście chcieli.
Tomku, a mogę jeszcze coś powiedzieć?
Śmiało.
Ponieważ ludzie czasami się zastanawiają, jak ta reklama powinna wyglądać, co oni powinni zrobić, jakie zabiegi powinni zareklamować.
To chciałabym powiedzieć Wam, że nie musicie się o to martwić, bo Maja, tak jak, jak już wspominałam, ona robi mega robotę i ona Wam powie, co Wy macie robić.
Okej. <laughs> Tak, bardzo trafna według mnie uwaga. Po to się korzysta z pomocy specjalistów, żeby nie musieć się takimi rzeczami nad nimi zastanawiać, jak to też wszystko zrobić.
Tak.
Super, taki fajnie, fajnie, że ty właśnie na koniec to dopowiedziałaś. No i co, Magda, dziękuję Ci bardzo za rozmowę i jesteśmy w kontakcie.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Trzymaj się, hej.
Jesteśmy w kontakcie. Pa!